Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Przed nami słoneczna i w wielu regionach ciepła niedziela, ale najpierw pogodna i zimna noc z temperaturą w wielu miejscach od pięciu do ośmiu stopni. W rejonach mogą być dwa cztery stopnie, przy gruncie poniżej zera. Trochę łagodniejsze powietrze tylko miejscami nad Bałtykiem. Tam może być gdzieniegdzie dziesięć stopni. Noc faktycznie bardzo pogodna, tylko od Polesia Lubelskiego przez Podkarpacie aż po Podhale. Trochę więcej chmur i słaby deszcz. Natomiast groźniejsza jest prognoza dotycząca mgieł, bo te mgły będą wszędobylskie i gęste. Miejscami mogą ograniczać widzialność do dwustu, a nawet stu metrów. Z tych mgieł utworzą się w wielu regionach niskie chmury, zatem poranek będzie i mglisty, i pochmurny, ale nie wszędzie. Takiej sytuacji możemy się jutro spodziewać na przykład w okolicach Kielc czy na Pogórzu, ale liczymy na słońce i dość szybko te mgły i niskie chmury powinny się rozproszyć. Niewielkie, zanikające opady deszczu jutro jeszcze będą się pojawiać wzdłuż wschodniej granicy. Większe prawdopodobieństwo wystąpienia tych opadów w pierwszej części dnia. Potem będą naprawdę sporadyczne i bardzo słabe. Poza tym bardzo dużo słońca i na termometrach od piętnastu stopni na Suwalszczyźnie, osiemnaście dziewiętnaście w głębi kraju, do dwudziestu do dwudziestu jeden w zachodnich regionach. Synoptycy twierdzą, że gdzieniegdzie może być jeszcze cieplej. Ciśnienie wysokie, warszawskie barometry mają pokazać tysiąc dziesięć hektopaskali. No i uwaga, uwaga, z każdym kolejnym dniem w Polsce będzie cieplej. Za tydzień, w weekend, w pierwszy październikowy weekend dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni. Tak, do dwudziestu pięciu stopni. Do zobaczenia.